Hej, cześć, witajcie, z tej strony Wiktorus. Dzisiaj będzie poradnik, jak stworzyć państwo z własną flagą oraz liderem. Oczywiście jak będziecie chcieli, żebym coś jeszcze zrobił, to możecie napisać, co nie, albo nie wiem, tam na Discorda powiedzieć mi dołączyć, co nie. No to co? No to zaczynamy. To pierwsze co, to klikamy w edytor i stwórz cywilizację. Tak cywilizacji ustalcie jaki chcecie, tylko polecałbym jakiś dłuższy, bo te pewnie wszystkie literowe mogą być zapięte, bo, zajęte znaczy, dlatego że no po prostu, bo one są normalnie używane w grze. W takim razie no ja dam sobie jakiś inny. Ja sobie dam tak Wiktorus po prostu, co nie? I tyle. Tutaj dajemy nazwę, no dam Wiktorus Land. Kolor cywilizacji dam taki, religię można wybrać w ogóle. Oczywiście dam katolicyzm i tutaj grupa, gdzie mieszka, Nordic, Asian, Native, nawet zombie jest, German, Papal, Indian, Turkish, Arabian, Chinese. Oczywiście European. No i co? Zapisuję to w takim razie. I teraz musimy przejść do plików lokalnych gry. Dobra, jak jesteśmy w plikach lokalnych gry, to musimy przejść do Age of History 3 i wejść tutaj w zarządzaj, przeglądaj pliki lokalne. Wchodzimy w mods i cywilizację, którą stworzyliśmy, będziemy mieli w Game Civs. Ja tutaj już parę tworzyłem, dlatego no będzie trochę tego. Tutaj wchodzimy w GFX, mamy Flags H, a Flags XH lepiej sobie stworzyć też samemu, no bo to po prostu będzie lepsza jakość flagi. No to ja wejdę w Flags H na początku. No i tutaj oczywiście mam wszystkie państwa, które stworzyłem. Oczywiście ja tutaj mam swoje państwo, dlatego teraz musimy je zedytować. Ja polecam, ja używam samemu Paint.net, jak już wiele razy mówiłem na tych wszystkich poradnikach, no bo nie używa się tego trudno, co nie, można łatwo zrobić te wszystkie rzeczy związane z modowaniem, więc teraz tworzę sobie, no i przeciągam po prostu tą moją flagę tutaj. Tak samo już tutaj wejdę GFX i Flags XH, tylko że tutaj jak widać to nie ma żadnej flagi. Znaczy nie ma flagi o nazwie Wiktorus, dlatego ja wam powiem zaraz. Trzeba stworzyć nowy plik o nazwie, znaczy o jakiej nazwie? O rozmiarze 154 na 100 i tutaj, i to będzie wielkość 154 i to będzie wielkość tej większej flagi. No to w takim razie teraz po prostu musimy wkleić flagę, którą chcemy mieć. To ja taką sobie wklejam, tutaj przyciągam i to jest większa flaga. Teraz jeszcze trzeba to wkleić w mniejszą. I dobra, i w takim razie teraz tutaj zapisujemy jako i musimy wejść znowu w pliki lokalne, czyli pewnie będziecie musieli wejść w dokumenty czy coś takiego. Nie wiem, musicie sobie po prostu przypiąć plik z Age of History 3 tutaj na boku, będzie wam najłatwiej. No to teraz wchodzimy w mods, Game Civs, GFX, Flags XH i nazwiemy to tak jak tak jest państwa, czyli Wiktorus. To po prostu można zapisać, bo przeciągnęliśmy to, bo edytowaliśmy ten stary plik flagi tutaj, co stworzyliśmy. No i teraz można zamknąć te flagi, ale Paint.net jeszcze zostawiamy oczywiście, bo jeszcze trzeba zrobić lidera. No to jak jesteśmy tutaj w tym pliku GameCivs, nam się pojawił, trzeba stworzyć nowy plik o nazwie Game. I teraz jak jesteśmy Game Civs, to stworzy wam się automatycznie plik o nazwie Civilizations, ale na początku zróbcie obok tego folder o nazwie Game i po prostu wrzućcie to. Czyli po prostu, żeby tak jak u mnie było, że jest tutaj GFX obok, tutaj jest Game, o i tutaj jest te Civilizations i tutaj, jak widzicie, jest moje państwo nazwy Wiktorus. Tutaj są wszystkie te informacje zawarte, które wpisaliśmy w grze, ale nie o to chodzi, bo teraz wchodzimy w Rulers, znaczy nie wchodzimy, tylko musicie stworzyć plik o nazwie Rulers, nowy folder. Jak jesteście w nim, to najlepiej by było skopiować z innego miejsca ten opis taki, co tutaj jest. Czyli wchodzimy w Age of History tutaj 3 te pliki, wchodzimy w Game, wchodzimy w Rulers i kopiujemy byle co. To nie ma znaczenia, ja skopiuję tego i musimy go nazwać tak, taki jest tag państwa. Znaczy, musimy go nazwać, ja polecam po prostu nazwać taki, jak jest tag państwa, żeby było po prostu łatwiej do zapamiętania wam i tyle. Ja to nazwę Wiktorus, teraz wchodzimy tutaj i tutaj możemy wybrać imię i image ID. To ja na przykład chciałbym nazwać się Maciek Ryba i możemy wybrać teraz, którego dnia się urodził, to ja dam 19, którego miesiąca, to dam 5 i którym roku się urodził, to ja na przykład dam i ustawię sobie rok, niech będzie 1999. Oczywiście tutaj jeszcze musimy wybrać nasz image ID, to nazwijcie tak, jak chcecie, żeby po prostu nazywał się, no plik, jaki będzie się nazywał ten zdjęcia. Czyli na przykład jak nazwiecie tam zdjęcie Wiktorus, no to on musi się tutaj nazywać image ID Wiktorus, dlatego ja sobie to zapiszę i wam pokażę zaraz, o co mi chodzi. A to po prostu jest nazwa Rage Year, czyli po prostu w rok, w którym się zaczyna ten wasz lider. No ja tutaj ustaliłem 2023. I teraz to możemy zapisać i to można jeszcze zamknąć, bo już niepotrzebne nam jest. I w takim razie jeszcze musimy stworzyć kolejny plik o nazwie Rulers Images. Tutaj z dużej litery niech się zaczyna te images tutaj. To musimy tutaj wejść i tutaj mamy plik o nazwie H. Znaczy musimy stworzyć ten plik o nazwie H, no tak. Bo mówię, że mamy, a musimy stworzyć. I teraz tutaj jak poszukamy w tym pliku, co wcześniej otworzyliśmy rulers, to jest rulers images i tutaj mamy te dwa tutaj was nie interesują, nie interesują. I bierzecie po prostu te H. I w takim razie jak tutaj mamy jakieś wszystkie liderów, to skopiujcie jakiegokolwiek i wklejcie go w ten plik H, co stworzyliście. I teraz nazwijcie go tak, jak nazwaliście ten plik .json, czy JSON, no czyli po prostu nazwijcie go tak, jak nazywa się ten plik. O, tylko pamiętajcie, żeby otworzyć ten plik też za pomocą notatnika, jak chcecie go edytować. I w takim razie, skoro mamy tutaj już ten, to go przenieśmy. I teraz trzeba wybrać po prostu lidera, wkleić zdjęcie jego. No to ja tutaj znalazłem sobie taki obrazek, żeby wkleić na lidera. To sobie oczywiście go wkleję. O, i dam tutaj taki.
No i teraz po prostu sobie to zapiszę i mogę wyjść już z Paint.neta całkowicie. I teraz po prostu trzeba wyłączyć grę i włączyć ją jeszcze raz. No i dobra, i skoro już jesteśmy w grze, to teraz jak wejdziemy sobie w edytor, stwórz scenariusz i wejdziemy na jakiś testowy scenariusz. Ja tutaj mam Modern World Wiktorus specjalny scenariusz, używam go do miniaturek, jakby ktoś się zastanawiał. Ja sobie wejdę w ten scenariusz i teraz możemy dodać swoje państwo. To powiedzmy, że ja tutaj sobie wyszukam już ten swój cały Wiktorus Land. Jak widać, jest Wiktorus Land w grze. To oczywiście można ustalić ideologię, ale filmik o scenariuszach kiedy indziej. Tam jeszcze mu trochę więcej terenów, żebyście mogli lepiej go zobaczyć jakby na mapie. Dobra, w takim razie jak wejdziemy do naszego scenariusza, to cywilizacja, którą stworzyliście, powinna być razem z liderem. No i właśnie dopiero teraz się kapnąłem, że jest zły rok i nie pokazuje i muszę zmienić rok jakby scenariusza, bo ustawiłem, żeby mój lider zaczynał się od 2023, dlatego sobie tu szybko zmienię rok 2024 powiedzmy. I teraz jak wrócę i wejdę do gry, to powinien się pokazać. Dobra, tak, no jak widać się pokazał nasz Maciek Ryba tutaj, więc też nie zapomnijcie, żeby ustawić rok w scenariuszu ten, który ustawiliście tam w notatniku, a to się nazywało... Ale no to co, jak widzicie, wszystko tutaj działa. Mamy prezydenta, jak wejdziemy sobie, to widzicie, że jest nasz Maciek Ryba, jest katolicyzm i te wszystkie inne rzeczy, które ustaliliście jest customowa flaga oczywiście. No to co, ja dziękuję bardzo za oglądanie. Nie wiem, możecie tam zostawić suba, jak chcecie mnie wesprzeć w przyszłości, co nie. Albo jak kolega szuka poradnika, to możecie też mu wysłać ten. No to co, ja dziękuję za oglądanie. Co nie, tutaj z tej strony był Wiktorus, no to cześć. Bądźcie na Discorda.